Android Market. Instalowanie i usuwanie aplikacji z Android Market. Android Market to usługa, dzięki której można znaleźć i zainstalować nowe aplikacje do telefonów wyposażonych w system operacyjny Android. Możesz wybierać spośród licznych darmowych i płatnych aplikacji. Aby uzyskać dostęp do Android Market, musisz połączyć się z internetem oraz zalogować się do swojego konta Google. Jeśli nie posiadasz konta Google, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja konta Google. Kliknij ikonę Programy, znajdującą się na ekranie głównym. Dotknij ikonę Android Market. Dotknij Akceptuj, aby kontynuować. Wybierz aplikację, którą chcesz pobrać i zainstalować. Kliknij na przykład Aplikacje. Wybierz Wszystkie aplikacje. Wybierz na przykład Najlepsze bezpłatne, a następnie kliknij na przykład KakaoTalk. Potwierdź instalację klikając Zainstaluj bezpłatne. Potwierdź dotykając OK. Aplikacja została pobrana i zainstalowana. Symbolizuje to ikona znajdująca się w lewym górnym rogu. Aby odinstalować aplikację, kliknij przycisk menu, a następnie wybierz ikonę Moje aplikacje. Wybierz aplikację, którą chcesz odinstalować, a następnie dotknij opcję Odinstaluj. Potwierdź dotykając OK. Wybierz przyczynę usunięcia i potwierdź klikając OK. Aplikacja została odinstalowana. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.